Nicole Simmons dowiedziała się o tych strasznych wydarzeniach wieczorem od przyjaciółki, która przyjechała ją odwiedzić. Widać było, że gość czuje się nie na miejscu i nie ma siły, by powiedzieć jej coś ważnego. Nicole, wciąż nie wiedząc, czego będzie dotyczyć rozmowa, uśmiechnęła się i chciała wysłuchać przyjaciółki. Czy wiesz, że David zmarł? Zapytała ostrożnie Naomi. Przez chwilę w pokoju zapanowała pełna napięcia cisza. Jak to? O czym ty mówisz? Odparła Nicole głosem drżącym z napięcia. W odpowiedzi na to przyjaciółka westchnęła smutno i spuszczając oczy, powiedziała. David zginął w wypadku kilka dni temu. Podobno stracił panowanie nad samochodem i jego auto wpadło do rowu. Od uderzenia uszkodzony został potem zbiornik paliwa i wybuchł pożar na miejscu. Jego ciało było mocno spalone. Myślałam, że już cię o tym poinformowano, bo pogrzeb przecież się już odbył. Nicole nie dosłyszała ostatnich słów przyjaciółki. Głowę dziewczyny przeszył straszliwy ból, który wywołał u niej burzę emocji i łez. Rzecz w tym, że od razu w jej pamięci zrodziła się ich nieprzyjemna rozmowa, która, jak się okazało, przed chwilą poprzedzała śmierć Davida. Pokłócili się niespodziewanie i nie chcąc iść na ustępstwa, rozstali się w sporych nerwach. Oczywiście Nicole podejrzewała, że winni temu byli rodzice Davida, którzy należeli do elity miasta. Synu, po co ci ta biedna żebraczka? Uwierz mi, ona nie może z tobą się równać, rzuciła Dorothy Wilson. Początkowo David nie słuchał matki, robił to, co sam uważał za stosowne. Im dłużej trwało jednak moralizowanie ze strony pani Wilson, tym bardziej chłopak zaczynał wątpić w swój wybór. Wydawało się zatem mało prawdopodobne, aby David miał rozstać się z Nicole na zawsze, ale z woli złego losu ich kolejna kłótnia okazała się tą ostatnią. Wszystko to przemknęło przez głowę dziewczyny dosłownie w jednej chwili, napełniając jej serce rozdzierającym bólem. W tym momencie Naomi żałowała, że jako pierwsza przekazała przyjaciółce tę smutną wiadomość. Z drugiej strony po prostu nie dało się już tego ukryć. I tak resztę wieczoru Nicole spędziła płacząc i przeglądając wspólne zdjęcia z Davidem i wspominając ich przeszłość. Jednocześnie była bardzo zdenerwowana tym, że nawet nie zaproszono jej na pogrzeb ukochanego przyjaciela. Zebrawszy się na odwagę, Nicole postanowiła zadzwonić wprost do Doroty Wilson i dowiedzieć się, co dokładnie się stało. Długo nikt nie odbierał telefonu, a kiedy już to się stało, Nicole usłyszała wściekły głos matki Davida. Jak śmiesz do mnie dzwonić? Mój syn zginął przez ciebie, wiesz o tym? Przynosisz nam tylko nieszczęście. Usuń raz na zawsze ten numer i nie waż się do mnie więcej dzwonić.
Nie mogąc znieść tych uwag, Nicole rozłączyła się, zakryła twarz dłońmi i znów cicho płakała. Dziewczyna była załamana tym, że los tak okrutnie ją potraktował. Jedynym jasnym promyczkiem w beznadziejnym życiu Nicole był właśnie David, którego kochała całym sercem. Teraz Nicole straciła także i jego. Z każdą minutą czuła się coraz gorzej. Wydawało się, że życie jej dobiegło końca i nie było w nim już żadnego sensu. Nicole przez całą noc nie zmrużyła oka, przez co następnego ranka czuła się po prostu beznadziejnie. Do tego dziewczyna poczuła lekkie zawroty głowy i mdłości, które nasiliły się w środku dnia. Przez resztę dnia Nicole próbowała złagodzić niepokojące objawy, myśląc, że czymś zwyczajnie się zatruła. Gdy jednak następnego dnia złe samopoczucie stało się jeszcze silniejsze, dziewczyna postanowiła pójść do lekarza. Po przejściu wszystkich podstawowych badań Nicole była gotowa usłyszeć już wszystko. Od zatrucia po atak ostrego zapalenia wyrostka robaczkowego. Ale to, co powiedział jej lekarz, wydawało się jej po prostu niewiarygodne. Chciałbym pani powiedzieć, że jest pani od trzech tygodni w ciąży. Radziłbym zadbać o siebie i maksymalnie zminimalizować stresy oraz wszelkie niepokoje. Jak to w ciąży? Tylko tyle zdołała powiedzieć Nicole. W odpowiedzi na to lekarz wręczył jej wydruk wyników badania i dziewczyna wszystko zrozumiała. Nagła wiadomość o ciąży zszokowała Nicole niczym zimny prysznic. Teraz musiała myśleć nie tylko o sobie i swoim cierpieniu psychicznym, ale także o dziecku, którego ojciec zmarł zaledwie tydzień wcześniej. Nicole nie brała pod uwagę przerywania ciąży. Sama dorastała w sierocińcu i nigdy nie poznała swoich rodziców. Dlatego w głowie młodej dziewczyny po prostu nie mieściło się, jak można byłoby pozbyć się własnego dziecka. Przez cały okres ciąży Nicole czuła się źle. Mdłości, zawroty głowy, ogólne osłabienie towarzyszyły jej aż do samego porodu. Gdy Nicole urodziła piękną, zdrową córkę, jej radość już nie znała granic. Wszystkie smutki i niepokoje natychmiast zniknęły, przyćmiewając wszystko szczęściem macierzyństwa. Nicole dała swojej córce na imię Sally, na cześć bohaterki z jej ulubionego filmu. Przez cały ten trudny okres Naomi wspierała swoją przyjaciółkę we wszystkim, pomagając jej jak tylko mogła, opiekować się dzieckiem, pójść do sklepu, czy nawet pożyczając pieniądze. I tak niepostrzeżenie minęło pięć bliźniaczo podobnych do siebie lat. W tym czasie Sally dorastała, nie sprawiała praktycznie żadnych problemów swojej mamie. A teraz, gdy córka poszła już do przedszkola, Nicole myślała o znalezieniu sobie pracy. Faktem było, że Dorothy Wilson nie dała własnej wnuczce ani centa z tego, co było przeznaczone dla dziecka w przypadku śmierci ojca.
Dlaczego to rozwlekasz? To niedobrze, twoja córka ma takie same prawa spadkowe jak wszyscy. Zrób w końcu test D N A, powiedziała Naomi, która bardzo współczuła przyjaciółce. Wiesz, nie chcę mieć do czynienia z ludźmi, którzy myślą, że jestem odpowiedzialna za śmierć Davida, odpowiedziała Nicole tonem nieznoszącym sprzeciwu. Jednocześnie dziewczyna poczuła w sercu złość wobec Doroty Wilson, która zarzuciła jej przyczynienie się do śmierci Davida. Z drugiej strony Nicole doskonale zdawała sobie sprawę, że im Sally będzie starsza, tym więcej pieniędzy będzie potrzebowała na jej wychowanie. Chcąc szybko znaleźć pracę, Nicole wzięła się do działania. Niestety okazało się to zadanie trudniejszym niż sobie na początku wyobrażała. Najczęściej Nicole proponowano, aby została kelnerką w przydrożnej kawiarni, której głównymi klientami byli motocykliści i kierowcy ciężarówek. Oczywiście była to praca zmianowa i praca do późna, co nie do końca pasowało młodej matce. Gdy Nicole była już jednak całkowicie zdesperowana, pojawiło się pewne rozwiązanie. Któregoś razu w rozmowie telefonicznej Naomi złożyła jej bardzo interesującą ofertę. A może chcesz sprzątać u państwa Thompson? Carl i Penelope są bardzo zamożnymi ludźmi i stać ich na taką pomoc. To starsi ludzie, ale to chyba dla ciebie nie jest problemem, prawda? Co jednak najważniejsze, możesz zamieszkać z Sally u nich. Oczy Nicole rozbłysły radością. Tak, to cudownie! Właśnie o takiej pracy marzyłam! Naomi skinęła głową ze zrozumieniem i uśmiechnęła się do przyjaciółki. Następnego dnia Nicole i jej mała córeczka Sally stały u bram rezydencji państwa Thompson. Był to dwupiętrowy budynek z czerwonymi dachówkami i porośniętymi bluszczem ścianami. Penelope Thompson okazała się miłą kobietą po sześćdziesiątce, która wprowadziła Nicole w obowiązki. Czuj się jak gospodyni w swoim własnym domu. Potrzebuję tylko utrzymywania porządku. Nie mam nic przeciwko dzieciom. Najważniejsze, aby dziewczynka nie psuła trawnika i trzymała się z dala od basenu, wyjaśniła kobieta. Wszystko jasne. Proszę mi zaufać, nie pożałuje pani, że pani mnie wybrała, powiedziała Nicole. Od razu spodobała jej się ta praca. Dom Carla i Penelope Thompsonów był bardzo przytulny, a na podwórku zaaranżowano nawet prosty plac zabaw. Oprócz Nicole dla pary przedsiębiorców pracował woźny oraz kierowca. O ile dziewczyna spotkała tego ostatniego już pierwszego dnia pracy, to nie widziała woźnego przez blisko tydzień. Jak powiedziała pani Thompson, kilka lat temu Henry stracił pamięć i nie był zbyt towarzyski. Początkowo Nicole nie przywiązywała do tego większej wagi. To nie jej sprawa, kto pracował dla starszej pary. Gdy zupełnie przypadkiem wpadła na Henry'ego na podwórku, jej serce zaczęło bić znacznie szybciej. Rzecz w tym, że twarz woźnego wydawała się Nicole bardzo znajoma. Przyglądając się bliżej, Nicole aż krzyknęła ze zdumienia.
David? Czy to ty? Jak się tutaj dostałeś? W odpowiedzi na to woźny dziwnie spojrzał na sprzątaczkę i potem pokręcił głową. Nie, mylisz się. Jestem Henry. Nie mogliśmy się raczej wcześniej spotkać, bo byłem bezdomnym włóczęgą. Nie pamiętam dokładnie swojej przeszłości. Straciłem kiedyś pamięć po pijackiej bójce, powiedział mężczyzna. Nie, nie byłeś włóczęgą. Ty jesteś David, David Wilson. Jesteś synem milionerów, wiesz o tym? Pięć lat temu miałeś wypadek samochodowy. Byłam na twoim grobie, krzyknęła Nicole. Mężczyzna spojrzał na nią podejrzliwie, ale po minie kobiety zorientował się, że ta najprawdopodobniej nie żartuje. Jak to możliwe? Mieszkałem z włóczęgami w opuszczonej przyczepie. Pół roku temu zauważył mnie Carl Thompson i zaproponował pracę i tak trafiłem tutaj, powiedział woźny, krzywiąc się nieco przy tym z bólu głowy. Dało się zauważyć, że boleśnie próbuje przypomnieć sobie swoją przeszłość. Niestety jego umysł najwyraźniej nie miał jeszcze tego bodźca, który by mu przywrócił pamięć. Tymczasem Nicole uważnie mu się przyjrzała i zdała sobie sprawę, że chyba nie mogło być mowy o pomyłce. W tym momencie w głowie dziewczyny zrodził się bardzo ciekawy pomysł, który wymagał natychmiastowej realizacji. Sięgnęła do kieszeni fartucha, wyjęła smartfon i pokazała Henry'emu ich wspólne zdjęcia. Ze zdziwienia woźny wzdrygnął się i kucając, złapał za głowę. W tym momencie mózg mężczyzny przeszył błysk, który przywrócił mu nie tylko pamięć, ale także uświadomił mu, co tak naprawdę przydarzyło się pięć lat temu. Jak się okazało, tego pamiętnego dnia David pokłócił się z rodzicami i poszedł na spotkanie z partnerami biznesowymi. Po drodze młody biznesmen zabrał dwóch autostopowiczów, którzy okazali się być przestępcami. Po poproszeniu Davida, aby zatrzymał się w odosobnionym miejscu, pobili go i wrzucili ciało do rzeki. Wtedy jeden z przestępców usiadł za kierownicą auta i z dużą prędkością odjechał z miejsca zdarzenia. Najprawdopodobniej w odległości kilku mil złodziej stracił kontrolę nad pojazdem i po zderzeniu sam spłonął w kabinie. I wszystko to przeszło teraz przez głowę Davida z prędkością światła. Odkładając miotłę, mężczyzna przytulił Nicole i mocno ją pocałował. Teraz, gdy David znał już swoją przeszłość, nie zadręczał się myślami, że był włóczęgą, który całe życie pił i żył na ulicy. Oczywiście Nicole wybaczyła mu dawne nieporozumienia i przede wszystkim przedstawiła go córce Sali. Patrząc na twarz woźnego porośniętego ciemnym zarostem, dziewczyna nie mogła uwierzyć w to, że to jej tata. Widząc córkę, David ze łzami w oczach ukląkł i zaczął całować jej małe rączki. Mężczyzna płakał i nie mógł przestać. Zdumieni Carl i Penelope Thompson, dowiedziawszy się o tej historii z przeszłości, tylko pokręcili głowami i nie mogli uwierzyć w to, co właśnie się wydarzyło.
Faktem było, że znali rodzinę Wilsonów raczej tylko z widzenia i nawet nie domyślali się, że zatrudnili ich syna jako woźnego. Tego samego dnia David, Nicole i Sally opuścili na zawsze dom Carla i Penelope Thompsonów. Starsi biznesmeni byli przychylni ich wyborowi i szczerze życzyli im powodzenia w dalszej drodze. Obserwując idącą trójkę, byli w stu procentach pewni, że David, Nicole i Sally odnaleźli w końcu swoje szczęście. Po przejściu tylu prób młodzi ludzie zdołali ocalić swoją miłość, która teraz na zawsze związała ich serca.